Cześć, tutaj Azuri i na YouTube słyszymy się po raz pierwszy. Jeśli ktoś mnie już wcześniej widział na TikToku bądź Instagramie, może pochwalić się w komentarzach, o ile YouTube ich nie wyłączy. Ja, ja chętnie z ciekawości sprawdzę, czy ktoś może już mnie wcześniej widział. Zdecydowałam się zacząć nagrywanie po raz kolejny, ponieważ zawsze lubiłam wrzucać coś na lpstube. Podobało mi się przekazywanie swojej kreatywności, swoich pomysłów do internetu. Ale gdy po prostu te filmy były bardzo nieprofesjonalne i się nie dziwię, ale nikt nie chciał ich oglądać, to moja motywacja stawała się zerowa i tego nie robiłam, bo nie chciało mi się robić tego tylko dla siebie, bo równie dobrze mogłam się po prostu bawić tylko dla siebie. Yy, udawać, że coś nagrywam, albo nie nagrywać. Więc stwierdziłam, dobra, zostawię to komuś, komu idzie to lepiej, komu się chce montować filmy, bo mi się po prostu nie chciało. Yy, I ktoś, kto ma z tego korzyść. Więc wtedy się po prostu poddawałam. I mam nadzieję, że teraz się nie poddam aż tak szybko. Taka jest moja nadzieja. Ale o tym to już za chwilę, bo przyszykowałam około pięciu pytań, w miarę ogólnych. Żeby co? Żeby poznać się bliżej, tak? Ale pytanie pierwsze. Dlaczego zaczynam nagrywać? Zaczynając zupełnie od początku, przygodę z nagrywaniem ponawiałam prawdopodobnie po raz czwarty, o ile się nie mylę, to... Tak, po raz czwarty. Więc wiele razy zaczynałam. Można powiedzieć, że całkiem dużo. <laughs> Minimalnie. <laughs> Mam nadzieję, że teraz będzie zupełnie inaczej i nie poddam się aż tak szybko. Yy, też teraz cały czas powiększam swoją kolekcję. Kupuję nowe figurki. Yy, więc mam nadzieję, że aż tak szybko to po prostu nie, nie zginie, nie umrze. Myślę, że teraz jestem trochę bardziej zafascynowana nagrywaniem niż do tej pory. Bo no, nie, no przyznajmy się, byłam małym gówniarzem i po prostu mi się nie chciało. Teraz chcę trochę bardziej uprofesjonalizować, jest takie słowo, swoje filmy. Kiedyś miałam zdecydowanie więcej figurek, ale oczywiście musiałam przejść okres, kiedy stwierdziłam, że no sprzedam je wszystkie, wyrzucę za, za przeproszeniem w pizdu i, i koniec, i starczy, dość. No, na szczęście się nie sprzedały, ale wyrzucałam niektóre, stwierdziłam, a one są, nikt, nikt ich nie kupi, po co, dlaczego, nikt tego nie kupi, niepotrzebnie, ja będę miała pieniądze chociaż.
No więc jakże że wiele figurek wyrzuciłam, to teraz muszę trochę nadrobić, żeby nagrać coś poważniejszego, bo nie ukrywam, że chciałabym coś poważnego nagrać. No ale potrzebuję więcej figurek, więcej takich, no lepszych tych figurek. Pytanie drugie. Czego tak długo zwlekałam z nagrywaniem i wstawianiem filmików? Otóż nie ukrywam, że za każdym razem, kiedy chciałam zacząć nagrywać, chciałam robić to profesjonalnie, żeby one były ładne. Jak wspomniałam wcześniej, no to mi się nie chciało. Jak, no, to był takie pierwsze rzuty, to mi się bardzo nie chciało, ale mniejsza. A pierwszy raz montowałam film, który występuje na starym, nieaktywnym koncie The Black L P S i montowałam go w programie CapCut. No, wyglądał dosyć nieładnie i no w sumie w ten sposób. A tak naprawdę to cały format po prostu, nie wiem w sumie co mu się stało, ale popsuł się. Po prostu się popsuł. Nagrywałam normalnie i nagle bum! Już nie nagrywasz normalnie. Teraz wyglądasz, jakbyś nagrywała mikrofalówką. No, a kiedy to nagrałam, to było wszystko dobrze. I wtedy trochę się załamałam, wtedy właśnie skończyłam nagrywać. W sensie wstawiłam potem film jakiś stary z bodajże dwa tysiące siedemnastego albo szesnastego roku yy, z napisem stary film, szok. No, ale tam nie ma ani żadnego komentarza, ani nic, po prostu wstawiłam stary film. Czyli równie dobrze mogłabym teraz nagrać go w tym momencie i wstawić yy, go na YouTube'a z napisem stary film, ale gówno. No więc nie no, no nie. Tak teoretycznie to powinno trwać trochę krócej niż trwa w tym momencie. Czy nagrywanie, czy montowanie, czy wszystko w sumie. Yy, no ale trwa to dłużej z jednego powodu. Nie, z dwóch. Z kilku tam. Po pierwsze, nie potrafię się wysłowić. Ja to cały czas mówię, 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 ale nie potrafię się wysłowić. Ja się zdenerwowałam i ja, ja to zostawiłam. Ale już jestem. I nagrywam dalej. Żeby ten film w końcu skończyć, zrobić to, coś wrzucić. No, a montowanie, no to... No, nigdy nie korzystałam z profesjonalniejszego programu do montowania. Nie umiem. Muszę się nauczyć. No i fajnie by było wybrać jakiś dobry program.
No więc dlatego trwa to dłużej, bo robię wszystko od zera. Jakbym miała, jakbym kiedyś montowała filmy, to by było szybciej, łatwiej, prościej. Mam też nadzieję, że tylko te pierwsze filmy będą tak czasochłonne i później będzie bardziej z górki. Więc pytanie trzecie. Jak długo interesujesz się figurkami L P S? Otóż mogłabym powiedzieć, że interesuję się pet shopami od zawsze, chociaż najbardziej zaczęłam się nimi bawić, bo wtedy się jeszcze nimi bawiłam, w dwa tysiące siedemnastym roku. Pomimo tego, że się nimi bawiłam, chciałam coś nagrać. Lubiłam nagrywać pet shopy. E, no ale jakoś w dwudziestym pierwszym, dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym zaczęłam myśleć o tym na poważnie, że chciałam wtedy nagrywać tak na poważnie, po prostu nagrywać filmy i, i się cieszyć, że je nagrywam. Ja tu nie mówię o korzyściach, nie wiem, zarabianiu, bo na to nie liczę, ale chciałam właśnie mieć takie małe uniwersum swoje własne. Więc interesuję się nimi od dzieciństwa, tak naprawdę. Ale teraz, od jakiegoś półtorej roku, myślę o nich normalnie. Nie myślę ani typowo na poważnie, nie wiążę z tym nie wiadomo ilu lat, bo ze mną nigdy nie wiadomo. E, ale też mam nadzieję właśnie, że to nie minie po jednym filmie. Więc ani nie na poważnie, ani nie dla beki, ani nie dla zabawy. Tak, a tak o, for fun se ponagrywam. Więc tak o. Pytanie czwarte. Czy kiedyś nagrywałam już jakieś filmiki? Więc kiedy byłam jeszcze, można powiedzieć, dużo młodsza, to nagrywałam, dużo nagrywałam. Nagrywałam bardzo dużo, dlatego, bo te filmy nie były jakieś jakościowe, tylko po prostu wzięłam telefon, włączyłam nagrywanie i coś mówiłam. No, na tym polegało moje nagrywanie. Mm, podobało mi się to, fajnie było. <laughs> E, no, ale chciałam nawet wtedy, jak miałam mało lat, nagrać serial. No, ale umiejętności, czas, chęci, e, ilość figurek, no było tego trochę za mało. A, no i domków nie miałam żadnych ciekawych czy coś, pokoi, mebelków w ogóle, więc no mi jako mebelki służyły losowe rzeczy i powiedzenie uznajmy, że to jest ten mebel. No, tak to wyglądało. No, ale mi tam pasowało, tak? Tylko że na filmie głupio byłoby powiedzieć dobra, tu wam postawię kamień, ale uznajmy, że to jest telewizor.
No nie, no. Ale wtedy było fajnie. No ale jak można się domyśleć, te filmy nie były jakościowe. Po prostu wzięłam telefon do ręki, jakąś figurkę, zaczęłam sobie tak, o, tak, tak mówić zaczęłam. No a... No te filmy jakoś nie ujrzały do końca światła dziennego. Były przechowywane w moim telefonie, ale gdy minął rok, to je usunęłam, albo jak mi zabrakło pamięci, no bo no stary telefon, tak. Ale to nie był y, pierwszy raz, kiedy nagrywałam, ani ostatni, bo potem nagrywałam jakoś w dwa tysiące osiemnastym, może dziewiętnastym. Coś na przełomie z koleżanką <laughs> nagrywałam. Jezu, to było głupie. Nagrywałam serial z nią. Niestety na jej telefonie, takim bardzo starym, takim mega mikro. E, więc myślę, że on nie działa, albo ona go już nie posiada. No a tam był serial nagrany. E, nie wiem, wampiry kontra wilkołaki, coś takiego, to było zabawne. I teraz pamiętam jedną scenę, tak zupełnie na pamięć ją pamiętam, powtarzałyśmy ją chyba dwadzieścia tysięcy razy. Ale mi się tam podobało. E, no, oczywiście było to nieumiejętne, cały czas kamera patrzyła w podłogę, bo patrzyłyśmy na figurki zamiast w telefon, e, w obiektyw, czy w obiektyw? Nie. Nie patrzę się w obiektyw. No, w pogląd, o. W, pod, w, w podgląd. Nie umiem się wysłowić. Nieważne. E, no, więc cały czas po prostu było widać biurko w sumie, czyli upatrzył w podłogę. I tak... No, a filmy były okropne, jeszcze gorsze niż moje same prywatne, ponieważ ja wtedy nawet uważałam, że ja lepiej nagrywam niż ona, ale, ale mi się nie chciało trzymać telefonu, więc, <laughs> więc oddałam jej kamerę. No, była młodsza, więc no mogła, ym, mogło jej się nie chcieć, <laughs> że tak to powiem. Y, no tak. Więc serial był nieumiejętny, ale był. Nie, nie wiem, czy ujrzał światło dzienne. Możliwe, że tak. Yy, ale już tego nie mam, nie istnieje, więc sama ostatnio szukałam, chciałam sprawdzić, czy może to usunęła, czy raczej nie. Ale to usunęła, bo tego nie ma nigdzie. Więc yy, no jakość było słaba, wszystko było słabe, ale za to w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, jakoś przed dwudziestym pierwszym, yy, to już po przewró-, to się wytnie się powiedziałam. O, ale za to jakoś w grudniu, pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli jakoś dwa lata później, e, to jakoś przed dwudziestym pierwszym, coś takiego, nie wiem.
Nie wiem, coś takiego. E, no to znowu zaczęłam nagrywać. Tak, ja miałam takie rzuty. Tu nagrywam, tu nie nagrywam, tu przerwa, tu koniec. E, a tu początek, o. No, więc zaczęłam nagrywać, no i no nie było do końca dobrze, tak? No, no to jest ten film w CapCucie, okej, no. No wszyscy już go widzieli, słyszeli o nim ode mnie przed chwilą, wcześniej. <laughs> No, no niepowalający, powiem, niepowalający. Więc no był okropny, no dobra, przyznaję się, był paskudny, okropny ten format to w ogóle cud miód, no. Mhm. Nie, to był sarkazm, żeby nikt sobie nie myślał, że jestem jakaś nienormalna. No, więc tak, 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 to się wytnie już tu, tutaj, bo muszę puścić figurkę. Tak na oko, w swoim całym życiu stworzyłam może z dwadzieścia, dwadzieścia pięć filmów. Mam jeden urywek z jakiegoś filmu. Kiedyś miałam jeszcze urywek z jakiegoś Color the Challenge w ogóle. Nie wiem, czy takie coś istniało na LPSTube, czy tylko moja koleżanka to wymyśliła. Bo ja to wzięłam od mojej koleżanki pomysł. Pomysła wzięłam. <laughs> E, no, ale tak. Miałam urywki, ale je usunęłam, bo po co mi one były, a tak to nie mam żadnych filmów starych. Nie, w sensie mam jeden. Mam jeden i bardzo go lubię. Czasem go oglądam. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, ja po prostu sobie wchodzę w dysk Google i tak, o, mój stary film. Sobie go włączam i tak, ale ja byłam głupia. No, więc no fajne wspomnienia, no. Pytanie ostatnie, moi drodzy, czyli pytanie piąte. Czy nagram kiedyś serial? Myślę, że odpowiedź jest oczywista. Tak. Jednak nagranie jakiegoś serialu było moim małym marzeniem od zawsze. Od, od zawsze, kiedy w ogóle poznałam figurki, to jakby... No, zawsze chciałam zrobić jakiś ładny, może nie jakiś specjalnie długi, ale jakiś, jakikolwiek ładny, profesjonalny serial. No, no to tak, pojawi się coś, cokolwiek, chociaż pierwszy odcinek. No oczywiście potrzebuję materiały, figurki, czas. Przede wszystkim czas, potrzebuję czasu. Moja kamera też potrzebuje czasu, bo mam jakieś stare tam baterie do niej i no i muszę kupić nowe. A to drogi interes jest, cholera. No, ale się wszystko da, więc zrobię coś. Na pewno będzie serial. Musi być serial. Jak nie będzie serialu, to To sama jestem na siebie zła. Wystarczy zrobić jakieś elementy do scenografii, dokupić kilka rzeczy. Przepraszam za, za słownictwo, nie umiem się wysłowić dzisiaj. Strasznie. Ale brakuje mi małych elementów, takich małych dodatków, takich małych, które są dosyć, no, potrzebne, no. Myślę, że rozjaśniłam kilka rzeczy i że poznaliśmy się bliżej i że ciepło mnie przyjmiecie jako Azuri. Yy, tak, więc yy, chcę, żeby ten kolejny powrót, ten tu, yy, był takim powrotem na dłużej niż na jeden film. Więc jeśli ktoś ma może jakieś pytania, może zadać je w komentarzach, o ile YouTube ich nie wyłączy, to też już chyba mówiłam. E, ale e, też na TikToku prywatnie, jakichś komentarzach, o, na Instagramie wiadomości prywatnej również można pisać, albo i nie w prywatnej. Pod posta- no wszędzie w sumie mi tam nie robi. Wszędzie można cokolwiek pisać. Więc tam w opisie będą nazwy, albo jeśli mi się uda wkleić, to linki. Jak mi się uda, to będą linki do mediów. Przepraszam bardzo, jak, jeśli ktoś słyszy miauczenie kota, ale mój kot jest dosyć rozmowny. Rozmówny? Rozmowny. No właśnie, lubi mówić. Lubi być w centrum uwagi. Więc myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj. Jak będą jakieś pytania, będzie ich więcej niż trzy, to zrobimy może kiedyś jakieś Q and A. Ja chętnie, ja lubię takie coś. No ale myślę, że to już na tyle w tym filmie, ja nie przedłużam. No, kotek miauczy. <laughs> Więc to tyle. Pa, pa.